Cześć, nazywam się Rafał Haczek. Uczę angielskiego metodą Best English, którą sam stworzyłem. Dzisiaj nauczę Was stosować liczbę mnogą w języku angielskim. Liczba w języku to nie to samo, co liczba w matematyce. Liczba w języku może być pojedyncza albo mnoga. Jeżeli mamy jeden samochód, jest to liczba pojedyncza. Jeżeli samochody mamy dwa, dziesięć albo dwa miliony, to jest liczba mnoga. Ciekawostka. W języku polskim liczba mnoga zaczyna się od dwóch, ale w angielskim powyżej jednego. Co za różnica? Dopóki mówimy o pełnych liczbach, żadna. Ale jeżeli wprowadzimy ułamki, to między jeden a dwa naprawdę sporo się dzieje. Na przykład w języku polskim nie powiemy półtora litrów, tylko półtora litra. Ale w języku angielskim właśnie tak zrobimy. Czyli one and a half liters. Najpopularniejszą metodą tworzenia liczby mnogiej w języku angielskim jest dodanie końcówki s do rzeczownika w liczbie pojedynczej. Zawsze jest to ta sama końcówka, ta sama litera, a więc sprawa jest bardzo prosta. Zobaczmy to na kilku przykładach. Jeden pies, one dog. Dwa psy, two dogs. Jedna książka, one book. Dziesięć książek, ten books. Samolot, plane. Wiele samolotów, many planes. Proste? Proste. Ale pamiętajcie, końcówka s może być myląca. Istnieją rzeczowniki w języku angielskim, które są po prostu zakończone na s w liczbie pojedynczej. Bus, autobus. Lens, obiektyw. Plus, plus. Często są to dwie litery S, na przykład kiss, pocałunek, dress, sukienka, boss, szef. Są także nazwy geograficzne mające tę końcówkę. Paris, Paryż. The Netherlands, Holandia. The United States, Stany Zjednoczone. Ponadto niektóre dziedziny, zarówno nauki, jak i sportu, też mają końcówkę S w liczbie pojedynczej. Mathematics, matematyka. Physics, fizyka. Politics, polityka. Aerobics, aerobik. Gymnastics, gimnastyka. Liczbę mnogą w zdecydowanej większości rzeczowników tworzymy, dodając literę S. Są jednak takie rzeczowniki, które zakończone są na końcówki, po których S nie dałoby się swobodnie przeczytać. Oto te końcówki. Cz, sz, s, ks.
Aby utworzyć z nich liczbę mnogą, dopisujemy nie literę S, ale dwie litery E S. Jak czytamy taką końcówkę? De facto wydłuża to wyraz o jedną sylabę. No więc ostatnia sylaba składa się z ostatniego dźwięku, który był w liczbie pojedynczej, czyli cz, sz, s lub ks, oraz końcówki s, czytanej jako is. Zapałka match. Jedna sylaba. Zapałki matches. Dwie sylaby. Życzenie wish. Jedna sylaba. Życzenia wishes. Dwie sylaby. Autobus bus. Jedna sylaba. Autobusy buses. Dwie sylaby. Pudełko box. Jedna sylaba. Pudełka boxes. Dwie sylaby. Dziękuję, że uczyliście się dzisiaj ze mną. Do tematu liczby mnogiej wrócimy w następnym odcinku. Dajcie lajka, jeżeli podobała Wam się ta lekcja. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, a na pewno nie ominie Was żaden odcinek. Obserwujcie mnie na Instagramie, gdzie regularnie wrzucam lekcje dotyczące słówek, wyrażeń i zwrotów. Do zobaczenia.